Hej, hej, w dzisiejszym filmiku chcę Wam pokazać, jak zrobić taki kapelusz czarownicy wiedźmy. To jest ozdoba na Halloween. Ja mam takie zamówienie, więc w takich kolorach, więc dlatego robię i Wam pokazuję od razu krok po kroku, jak zrobić właśnie taki kapelusz. Do tego kapelusza użyłam pomarańczową. Ja nie mam tutaj etykiety. Ja ją miałam przy dyni. Chyba tam mówiłam etykietę albo i nie pamiętam. Ale Wy możecie kolorystykę wybrać dowolną, jaką chcecie. Jakie lubicie, jakie macie w domu. I do obrzeża, czyli tutaj i do ronda zrobiłam też czarną. Wy naprawdę możecie użyć jakikolwiek chcecie. I również użyłam szydełko numer 4 i nożyczki. Igły nie używałam, bo od razu przy wrabianiu okrążeń wrabiałam właśnie tą nitkę, tą włóczkę. Jeśli Wam się podoba taki kapelusz, zróbcie ze mną. A teraz ogłoszenie parafialne. Od dzisiaj, od momentu, kiedy wleci ten kapelusz, będą krótkie filmy, ponieważ 16 października, tak myślę, że do końca roku ja znikam z kanału, oby szybciej, bo idę po prostu na operację. Więc jak będę w stanie i miała siły, po prostu będę nagrywać. Ja się Wam tam będę odzywać, ale chcę właśnie użyć swój czas na szybkie właśnie ozdoby. Więc wiecie, że tutaj papierologia, to wszystko załatwianie, ogarnięcie całego domu do momentu, kiedy po prostu pójdę do tego szpitala i zniknę. I żebyście wiedzieli, że po prostu musicie dać mi o więcej czasu na to, żeby się ogarnąć. Ale naprawdę postaram się jak najszybciej zmotywować, stanąć na nogi, bo oczywiście operacja to jest biodra. Więc koniec gadania. <laughs> Bierzmy się za kapelusz. No to zaczynamy. Zacznijmy robić od Magic Ringu.
Jedno oczko łańcuszka. I w Magic Ringu powinniśmy mieć 6 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. Zamykamy nasz Magic Ring. Ja nawet za bardzo zacisnęłam, ale to nic. I teraz tak. To robimy nie naokoło, tylko musimy zamknąć to oczkiem ścisłym. Czyli liczymy 6. Raz, 2, 3, 4, 5 i tutaj mam pierwszy półsłupek i robię oczkiem ścisłym. Oczko łańcuszka i w drugim rzędzie robimy też 6 półsłupków. Czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, szósty. Teraz zamykam to oczkiem ścisłym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oczkiem ścisłym. Można już sobie tutaj na prawą stronę. I teraz tak, w rzędzie trzecim będziemy robić oczko łańcuszka i tak, jeden półsłupek, jeden półsłupek, w kolejnym dwa półsłupki. Dwa. Później jeden półsłupek i dwa. Już mam 6. Jeden półsłupek. No.
I 2. I 9. I tak uzyskałam 9 półsłupków. I 9 półsłupków. Teraz w rzędzie czwartym wykonujemy 9 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i 9. Teraz w rzędzie piątym będziemy znowu liczbę oczek zwiększać, czyli robimy 2 półsłupki, 2 i w trzecim robimy zwiększenie. I znowu 2 półsłupki, w trzecim zwiększenie i musimy uzyskać 12 półsłupków. Ja już uzyskałam 12 półsłupków. Teraz w rzędzie szóstym robimy 12 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11 i 12. Coś mi się tu włóczka plącze. Teraz w rzędzie siódmym będziemy znowu liczbę oczek zwiększać, czyli robimy 3 pojedyncze półsłupki. 2, 3 i w kolejnym <clears throat> robimy zwiększenie, czyli 2 półsłupki. I znowu robimy 3 półsłupki. 2, 3 i 2 półsłupki. I tak mamy uzyskać 15 półsłupków. Ja już uzyskałam w rzędzie siódmym 15 półsłupków. Teraz w rzędzie ósmym robimy 15 półsłupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 15. 15. Teraz w rzędzie dziewiątym znowu liczbę oczek będziemy zwiększać, czyli robimy 4 półsłupki. 2, 3, 4 i w kolejnym robimy zwiększenie. Znowu 4 półsłupki. Raz, 4 i w kolejnym 2 półsłupki. I tak mamy uzyskać 18 półsłupków. Ja już uzyskałam 18 półsłupków. Teraz w rzędzie dziesiątym będziemy wykonywać nie 5 półsłupków, tylko 2 półsłupki. Raz i 2. W trzecim robimy zwiększenie i robimy 2 półsłupki, 2 i w trzecim zwiększenie. I tak musimy uzyskać 24 półsłupki. Ja już zrobiłam rząd dziesiąty i uzyskałam 24 półsłupki. Teraz w rzędzie 11 robimy po jednym półsłupku, czyli 24 półsłupków. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 11, 13, 14, 16, i 24. Teraz w rzędzie 12 będziemy też zwiększać liczbę oczek, czyli robimy 3 półsłupki, 2 i 3. W czwartym robimy zwiększenie. Coś mi się tu przyczepiło. I znowu 3 półsłupki. Raz, 2, 3 i w kolejnym zwiększenie. I tą sekwencję robimy, aby uzyskać 30 półsłupków. Ja to wykonam i pokażę rząd 13. Ja już uzyskałam w rzędzie 12 30 półsłupków. Teraz w rzędzie 13 <clears throat> zwiększamy znowu liczbę oczek i robimy 4 półsłupki. 2, 3, 4. W kolejnym piątym robimy zwiększenie. I znowu 4 półsłupki. 3 i 4. I w kolejnym robimy zwiększenie. I tą sekwencję robimy, aby uzyskać 36 półsłupków. Ja już zrobiłam 36 półsłupków. I teraz nie dokończamy ostatniego 36 półsłupku, bo będziemy zmieniać kolor. U mnie kolor będzie czarny, czarny, Będzie <clears throat> kolor czarny i będziemy robić dwa rzędy po 36 półsłupków. Czyli jesteśmy w rzędzie teraz 14 będziemy robić. Ja mam dwie pętelki jeszcze pomarańczowej i przeciągam czarną, tą pomarańczową zaciskam i teraz będę pracować na czarnej, ale od razu sobie wrabiam tą pomarańczową i tą czarną. I robimy po prostu po jednym półsłupku. Po jednym. Czyli robimy dwa rzędy, 14 i 15 robimy po jednym półsłupku. Ja skończę te dwa rzędy i widzimy się w rzędzie 16. Ja już zrobiłam dwa rzędy po 36 półsłupków, czyli 14 i 15 rząd. Teraz tutaj nie przerabiam 36 półsłupka, bo muszę wrócić do mojego pomarańczowego. Czyli przechodzę, zaciskam i teraz tutaj będziemy robić tak. Musimy zrobić oczko oczywiście ścisłe. Oczko ścisłe i teraz tak, dwa oczka łańcuszka. Raz i dwa. I teraz będziemy robić słupkami. Czyli ja już mogę sobie odciąć tę moją czarną włóczkę i już będziemy pracować na pomarańczowej. I tutaj robimy tak. Jeden słupek, czyli to zastępuje trzy oczka łańcuszka, zastępują mi pierwszy słupek. W kolejnym oczku robimy dwa słupki, czyli zwiększenie. Dwa słupki. Teraz jeden słupek, w kolejnym dwa słupki. Dwa. Jeden słupek, jeden słupek, jeden słupek i w kolejnym dwa słupki. I tak robimy do końca tego rzędu.
Ja to dokończę i pokażę, co dalej. Zrobiłam dookoła rząd 16 samymi słupkami, czy samymi słupek i zwiększenie. I teraz będziemy wbijać się w pierwszy słupek, czyli w nasze trzy oczka łańcuszka. Lepiej pod dwie pętelki i robimy oczko ścisłe. Oczko, dwa oczka łańcuszka. I teraz tutaj to będzie nasz ostatni ten rząd, tak? I teraz robimy tak. Dwa słupki, czyli trzy oczka łańcuszka już mamy jako pierwszy słupek. Teraz robimy drugi słupek, a w trzecim słupku robimy zwiększenie. O, i znowu dwa słupki pojedyncze, dwa i w trzecim robimy dwa słupki w jednym oczku. Raz i dwa. Dwa. I tak robimy do końca. Już skończyłam ostatni rząd i tutaj jak miałam dwa słupki w jednym oczku i mi to zostało jeden słupek, więc ja go po prostu przerabiam. I robimy oczko ścisłe. Ja sobie teraz właśnie wymyśliłam oczko łańcuszka, zaciskam i sobie pomyślałam, żeby urozmaicić tą czapeczkę. To jest do schowania po prostu. O, i przerobimy, ja to przerobię, nie wiem jak wy możecie nie przerabiać, po prostu czarną włóczką podwójną, samymi słupkami dookoła. Wy możecie ten krok ominąć. Ja sobie dokończę samymi słupkami.
Bo będzie dla mnie za mało tego czarnego. Ja dokończę te same półsłupki dookoła i pokażę efekt końcowy. I tak właśnie wykończyłam tą czapeczkę czarną. I jak widać, jeszcze tutaj będzie zawieszka albo i nie, nie wiem jak zdecydują, więc pokazuję Wam właśnie efekt końcowy. Wy możecie wykonać z dowolnej włóczki. Kolorystyka jest naprawdę, zależy tylko od Was, więc u mnie właśnie potrzebowali takie kolory, więc taki zrobiłam. No to widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Wiecie, co macie robić. I widzimy się w kolejnym szybkim filmie.